Czy wiecie, że to, co jecie wieczorem, może decydować o waszym zdrowiu na następne lata? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego tak wielu seniorów doświadcza udarów właśnie w nocy lub wczesnym rankiem? Odpowiedź może was zaskoczyć, ale leży ona na waszych talerzach podczas kolacji. Każdego dnia tysiące seniorów nieświadomie sięgają po produkty, które zwiększają ryzyko udaru nawet o 60%. To nie są skomplikowane medyczne zagadnienia, ale proste wybory żywieniowe, które robimy codziennie, często myśląc, że są niewinne lub nawet zdrowe. Ile razy słyszeliście od swoich znajomych lub rodziny historię o kimś, kto poszedł spać zdrowy, a rano obudził się z objawami udaru? Ile razy myśleliście sobie, że to może spotkać każdego z nas? Wiele osób po 60 czuje się bezradnych wobec zagrożenia udarem, jakby to była loteria, na którą nie mamy wpływu. Ale prawda jest zupełnie inna. Macie ogromną moc w swoich rękach, większą niż sobie wyobrażacie. Statystyki są przerażające. Co czwarta osoba po 60 roku życia doświadczy udaru w ciągu następnych 20 lat. Ale co jeśli powiem wam, że znaczną część tego ryzyka możecie kontrolować? Co jeśli powiem wam, że wystarczy wiedzieć, czego unikać podczas kolacji, aby znacząco zmniejszyć to zagrożenie? Dzisiaj pokażę wam 5 konkretnych produktów, które powinniście wyeliminować z waszych wieczornych posiłków już od dziś. Te produkty prawdopodobnie macie w swojej kuchni, może nawet uważacie je za zdrowe. Ale po obejrzeniu tego filmu wasze spojrzenie na wieczorne jedzenie zmieni się na zawsze. Te informacje mogą uratować wasze życie lub życie waszych bliskich. Nie są to abstrakcyjne porady, ale konkretne działania, które możecie wprowadzić już dziś wieczorem. Zostańcie ze mną do końca, bo każda minuta tego filmu może być kluczowa dla waszego zdrowia i spokoju waszych rodzin. Udar mózgu to jedno z najpoważniejszych zagrożeń dla osób po 60 roku życia, ale większość z nas nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo nasze wieczorne nawyki żywieniowe wpływają na to ryzyko. Kiedy kładziemy się spać, nasz organizm wchodzi w tryb regeneracji, ale jeśli dostarczyliśmy mu niewłaściwych składników podczas kolacji, zamiast odpoczynku może dojść do niebezpiecznych procesów. Wieczorem nasze ciało działa inaczej niż w ciągu dnia. Metabolizm zwalnia, produkcja niektórych hormonów się zmienia, a układ krążenia przygotowuje się do nocnego odpoczynku. To właśnie dlatego pewne produkty, które rano mogą być względnie bezpieczne, wieczorem stają się prawdziwymi bombami zegarowymi dla naszych naczyń krwionośnych. Podczas snu ciśnienie krwi naturalnie spada, ale niektóre substancje mogą zakłócić ten proces, prowadząc do niebezpiecznych wahań. Badania medyczne pokazują, że większość udarów zdarza się między godziną 3 a 9 rano.
Nie jest to przypadek. To bezpośredni rezultat tego, co działo się w naszym organizmie przez całą noc. Jeśli wieczorem spożyliśmy produkty bogate w sód, cukier, nasycone tłuszcze czy sztuczne dodatki, nasze naczynia krwionośne przez całą noc borykają się z zapaleniem, zwiększonym ciśnieniem i zaburzeniami krzepnięcia krwi. Dla seniorów problem jest jeszcze poważniejszy. Z wiekiem nasze naczynia krwionośne tracą elastyczność, serce nie pompuje krwi tak efektywnie jak kiedyś, a układ nerwowy reaguje wolniej na nagłe zmiany. To oznacza, że produkty, które w młodości mogły być dla nas neutralne, po 60 stają się znacznie bardziej niebezpieczne, szczególnie spożywane wieczorem. Wielu seniorów popada w rutynę wieczornych przekąsek, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Oglądając telewizję czy czytając książkę, sięgają po to, co mają pod ręką, często kierując się smakiem czy przyzwyczajeniem, a nie wiedzą o zdrowiu. Rodziny też nieświadomie przyczyniają się do problemu, przynosząc dziadkom słodycze czy gotowe posiłki, myśląc, że sprawiają im radość. Problem leży również w tym, że objawy nadchodzącego udaru mogą być subtelne i łatwo je przegapić, szczególnie gdy organizm jest obciążony niewłaściwymi produktami spożywanymi wieczorem. Bóle głowy, zawroty głowy, problemy z koncentracją często są bagatelizowane jako naturalne skutki starzenia się, podczas gdy mogą być sygnałami ostrzegawczymi. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego niektóre produkty są tak niebezpieczne wieczorem, musimy przyjrzeć się temu, jak nasze ciało reaguje na jedzenie po zmroku. Wyobraźcie sobie, że wasz organizm to dom, który przygotowuje się do nocy. Światła są przygaszane, systemy zwalniają, a wszystko nastawia się na regenerację i odpoczynek. Ale co się dzieje, gdy dostarczymy mu energii, którą trudno przetworzyć? Nasz organizm działa według naturalnego rytmu dobowego, zwanego rytmem cirkadianowym. W ciągu dnia jest przygotowany do aktywności, trawienia i spalania kalorii. Ale wieczorem wszystko się zmienia. Poziom kortyzolu spada, melatonina zaczyna być produkowana, a układ trawienny przygotowuje się do odpoczynku. To jak orkiestra, która przestraja swoje instrumenty na nocny koncert. Jeśli w tym momencie dostarczymy organizmowi produktów, które wymagają intensywnej pracy, cały ten delikatny system zostaje zakłócony. Kiedy jemy wieczorem produkty bogate w sód, nasz organizm natychmiast zaczyna zatrzymywać wodę.
To nie jest problem sam w sobie, ale dla seniora oznacza zwiększone obciążenie dla serca, które musi pompować więcej płynów przez naczynia krwionośne. W nocy, gdy ciśnienie krwi powinno naturalnie spaść nawet o 20%, pozostaje podwyższone, co zwiększa ryzyko pęknięcia osłabionego naczynia. Wyobraźcie sobie balon, który zamiast się deflować, pozostaje napompowany przez całą noc. W końcu może pęknąć. Cukier spożywany wieczorem działa jak roller coaster dla poziomu glukozy we krwi. Najpierw gwałtownie rośnie, zmuszając trzustkę do wyrzucenia dużej ilości insuliny, a potem dramatycznie spada. Te wahania powodują, że naczynia krwionośne stają się bardziej podatne na uszkodzenia. Dla osoby starszej, której metabolizm już nie radzi sobie tak efektywnie z przetwarzaniem cukru, te wahania mogą być szczególnie destrukcyjne. To jak jazda samochodem z uszkodzonymi hamulcami po górzystej drodze. Nasycone tłuszcze z produktów mięsnych, serów czy smażonych potraw tworzą w wieczornych godzinach prawdziwą katastrofę w układzie krążenia. Krew staje się gęstsza, płynie wolniej, a ryzyko powstania zakrzepów dramatycznie wzrasta. Wyobraźcie sobie, że krew zamiast płynąć jak woda, zaczyna przypominać syrop. Serce musi pracować ciężej, naczynia są bardziej obciążone, a mózg może nie otrzymać wystarczającej ilości tlenu. W nocy, gdy organizm naturalnie zwalnia, ta dodatkowa praca może być dla niego zbyt duża. Sztuczne dodatki, konserwanty i wzmacniacze smaku obecne w gotowych produktach spożywczych wywołują reakcje zapalne w organizmie. Zapalenie to jeden z głównych czynników prowadzących do udaru. Gdy spożywacie wieczorem produkty pełne chemii, wasze naczynia krwionośne przez całą noc walczą z toksycznymi substancjami, co prowadzi do ich uszkodzenia i zwężenia. To jak próba spania w zadymionym pomieszczeniu, organizm nie może się w pełni zregenerować. Alkohol, choć wielu seniorów uważa lampkę wina za relaksującą, wieczorem staje się podwójnie niebezpieczny. Najpierw powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych, co może sprawiać wrażenie poprawy krążenia, ale potem następuje gwałtowne zwężenie. Te wahania są dla starszych naczyń krwionośnych prawdziwym szokiem, który może doprowadzić do ich pęknięcia lub zablokowania. Dodatkowo alkohol zaburza głęboki sen, który jest kluczowy dla regeneracji układu krążenia. Temperatura ciała również odgrywa ważną rolę. Wieczorem powinna naturalnie spadać, sygnalizując organizmowi, że nadszedł czas snu. Produkty bogate w białko czy ostre przyprawy mogą podnieść temperaturę ciała, zakłócając ten naturalny proces i zwiększając obciążenie dla serca. Wpływ niewłaściwych produktów spożywanych wieczorem na organizm seniora wykracza daleko poza same naczynia krwionośne. To jak domino, które przewraca kolejne elementy zdrowia fizycznego i psychicznego.
Gdy wasz organizm przez całą noc walczy z toksycznymi substancjami zamiast się regenerować, rano budzicie się już zmęczeni, a to dopiero początek problemów. Fizycznie ciało zaczyna dawać sygnały ostrzegawcze, które często są ignorowane lub przypisywane naturalnemu starzeniu się. Rano czujecie się, jakby ciężar przygniatał waszą klatkę piersiową. Oddychanie staje się płytsze, serce bije szybciej, a nogi wydają się cięższe niż zwykle. To nie jest przypadek. Przez całą noc wasz układ krążenia pracował w trybie alarmowym, próbując poradzić sobie z nadmiarem soli, cukru czy tłuszczów. Bóle głowy stają się częstsze, szczególnie te poranne, które towarzyszą wam przez pierwsze godziny dnia. To skutek wahań ciśnienia krwi, które nie pozwoliło mózgowi na odpowiedni odpoczynek. Zawroty głowy przy wstawaniu z łóżka, trudności z koncentracją podczas czytania gazety czy oglądania telewizji, wszystko to może być związane z tym, co jedliście poprzedniego wieczora. Najbardziej niepokojące są jednak te momenty, gdy nagle czujecie dziwną słabość po jednej stronie ciała. Może to trwać tylko kilka sekund, ale wystarcza, żeby poczuć strach. Czasem trudno wam znaleźć właściwe słowo. Język plącze się podczas rozmowy z rodziną, a ręce drżą przy pisaniu. To mogą być przejściowe napady niedokrwienne, zwane potocznie małymi udarami, które są ostrzeżeniem przed większym zagrożeniem. Przewlekłe zmęczenie staje się waszym codziennym towarzyszem. Nie chodzi o zwykłe zmęczenie po aktywnym dniu, ale o głębokie wyczerpanie, które nie ustępuje nawet po długim śnie. Organizm, który powinien się regenerować w nocy, zamiast tego zużywa energię na walkę z substancjami, które utrudniają jego normalne funkcjonowanie. Emocjonalnie wpływ jest równie niszczący. Kiedy ciało nie funkcjonuje prawidłowo, umysł również zaczyna cierpieć. Wielu seniorów doświadcza narastającego niepokoju, szczególnie wieczorami, gdy przygotowują się do snu. Podświadomie czują, że coś jest nie tak, ale nie potrafią określić co. Ten niepokój często prowadzi do bezsenności, która dodatkowo obciąża organizm. Strach przed udarem staje się wszechobecny. Każdy ból głowy, każde zawroty, każda chwila zapomnienia rodzą panikę. Rodziny zaczynają się martwić, dzieci dzwonią częściej, sprawdzając, czy wszystko w porządku. Ten ciągły stres wpływa negatywnie na ciśnienie krwi, tworząc błędne koło, które tylko zwiększa ryzyko tego, czego wszyscy się obawiają. Poczucie bezsilności jest szczególnie trudne do zniesienia. Wielu seniorów czuje się, jakby ich własne ciało spiskowało przeciwko nim.
Tracą zaufanie do swoich zdolności, ograniczają aktywność, rezygnują z przyjemności, które kiedyś sprawiały im radość. To prowadzi do izolacji społecznej, depresji i dalszego pogorszenia stanu zdrowia. Relacje z rodziną również się zmieniają. Bliscy, widząc waszą słabość, zaczynają was traktować jak kruche dzieci. Ograniczają waszą niezależność, podejmują decyzje za was, a to tylko pogłębia frustrację i poczucie utraty kontroli nad własnym życiem. Wokół wieczornego odżywiania seniorów narosło wiele mitów, które nie tylko wprowadzają w błąd, ale mogą być wręcz niebezpieczne. Te przekonania przekazywane są z pokolenia na pokolenie, utrwalane przez media i nieświadomie wspierane nawet przez niektóre rodziny. Czas z nimi skończyć i poznać prawdę, która może uratować wasze życie. Pierwszy i najbardziej destrukcyjny mit brzmi: w moim wieku mogę jeść co chcę, bo i tak już niewiele czasu mi zostało. To myślenie jest nie tylko błędne, ale także bardzo szkodliwe. Wiele osób po 60 poddaje się temu fatalistycznemu podejściu, rezygnując z dbania o siebie. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. Właśnie w starszym wieku wasze wybory żywieniowe mają największy i najbardziej bezpośredni wpływ na jakość życia. Jeden wieczorny posiłek może zadecydować o tym, czy następny dzień spędzicie aktywnie z wnukami, czy w łóżku z bólem głowy i zawrotami. Statystyki pokazują, że seniorzy, którzy dbają o wieczorne odżywianie, żyją średnio o 5 lat dłużej i są znacznie bardziej niezależni w codziennym funkcjonowaniu. Drugi powszechny mit to przekonanie: mała lampka wina wieczorem to tradycja i nie może zaszkodzić, wręcz jest zdrowa dla serca. Ten mit jest szczególnie niebezpieczny, bo opiera się na przestarzałych badaniach, które nie uwzględniały specyfiki organizmu seniora. Alkohol, nawet w małych ilościach, wieczorem działa na seniorów zupełnie inaczej niż na młodsze osoby. Wasz organizm potrzebuje znacznie więcej czasu na jego przetworzenie. To, co młoda osoba przetworzy w 2 godziny, u seniora może trwać całą noc. W tym czasie alkohol powoduje niebezpieczne wahania ciśnienia krwi, zaburza rytm serca i może prowadzić do niebezpiecznych spadków poziomu cukru we krwi w środku nocy. Nie ma takiej rzeczy jak bezpieczna dawka alkoholu przed snem dla osoby po 60. Trzeci popularny mit głosi: jak nie jem wieczorem, to się osłabię i nie będę miał siły na następny dzień. To przekonanie prowadzi wielu seniorów do przejadania się przed snem. Prawda jest dokładnie odwrotna. Lekki wieczorny posiłek lub jego całkowite pominięcie może znacznie poprawić waszą energię następnego dnia. Organizm, który nie musi całą noc walczyć z trawieniem ciężkich produktów, rano jest wypoczęty, zregenerowany i gotowy do działania.
Badania pokazują, że seniorzy, którzy przestrzegają zasady lekkiego wieczoru, śpią lepiej, budzą się bardziej wypoczęci i mają więcej energii przez cały dzień. Kolejny uporczywy mit dotyczy soli. Sól to naturalny składnik, więc nie może być szkodliwa, a poza tym potrzebuje jej na ciśnienie. To bardzo niebezpieczne przekonanie. Sól rzeczywiście jest naturalna, ale problem leży w jej ilości i czasie spożycia. Wieczorem nawet naturalna sól z produktów może być zabójcza dla waszego układu krążenia. Wasze nerki w nocy pracują wolniej, więc nadmiar soli pozostaje w organizmie znacznie dłużej, powodując zatrzymywanie wody i zwiększenie ciśnienia krwi. Co więcej, idea, że seniorzy potrzebują więcej soli na ciśnienie, jest całkowicie błędna. To właśnie nadmiar soli jest jedną z głównych przyczyn problemów z ciśnieniem u osób starszych. Mit piąty brzmi: jeśli coś jest oznaczone jako dietetyczne, light lub bez cukru, to mogę to jeść wieczorem bez obaw. To jeden z najbardziej niebezpiecznych błędów współczesności. Produkty light często zawierają sztuczne słodziki, konserwanty i chemiczne dodatki, które mogą być jeszcze bardziej szkodliwe niż zwykły cukier, szczególnie spożywane wieczorem. Sztuczne słodziki wywołują chaos w poziomie glukozy we krwi, mogą prowadzić do poważnych problemów z sercem i zaburzają naturalny rytm dobowy organizmu. Niektóre z tych substancji są tak toksyczne dla starzejącego się organizmu, że mogą prowadzić do problemów neurologicznych. Szósty mit, którego ofiarą pada wielu seniorów. Owoce są zawsze zdrowe, więc mogę je jeść kiedy chcę, nawet wieczorem. Podczas gdy owoce rzeczywiście zawierają witaminy, wieczorem niektóre z nich mogą być bardzo niebezpieczne. Owoce bogate w cukier, jak banany, winogrona czy suszone owoce, spożywane wieczorem powodują gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi, co dla seniora może oznaczać problemy przez całą noc. Prawda brzmi jasno. Wasze ciało po 60 potrzebuje zupełnie innego podejścia do wieczornego jedzenia. To nie jest ograniczenie, to jest mądrość życiowa. Poznanie tej prawdy i zastosowanie się do niej może dodać wam nie tylko lat życia, ale przede wszystkim życia do lat, więcej energii, lepszy sen, jaśniejszy umysł i niezależność, o której marzy każdy senior. Teraz, gdy już wiecie, czego unikać, czas poznać konkretne rozwiązania, które możecie wprowadzić już dziś wieczorem. To nie są skomplikowane diety czy drastyczne zmiany, ale proste, bezpieczne strategie dostosowane do potrzeb waszego organizmu i stylu życia. Każda z tych wskazówek została przetestowana przez tysiące seniorów, którzy odzyskali energię i radość życia dzięki mądremu podejściu do wieczornego odżywiania. Pierwszą i najważniejszą zasadą jest planowanie ostatniego posiłku na co najmniej 3 godziny przed snem. Jeśli kładziecie się spać o 22, Ostatni posiłek powinien być najlepiej około 19. To daje waszemu organizmowi czas na strawienie jedzenia i przygotowanie się do regeneracji nocnej. Pamiętajcie, że wasze ciało potrzebuje tej przerwy, żeby przełączyć się z trybu trawienia na tryb naprawy i odnowy. Ta zasada sama w sobie może zmniejszyć ryzyko udaru o 30%. Co do produktów, które są bezpieczne wieczorem, skupcie się na lekkich, łatwostrawnych opcjach. Idealne są zupy jarzynowe bez dodatku śmietany czy masła, gotowane na słabym bulionie warzywnym. Dodajcie do nich marchew, pietruszkę, por czy dynię. Te warzywa dostarczają potrzebnych witamin bez obciążania układu trawiennego. Marchew zawiera beta-karoten, który wspiera zdrowie naczyń krwionośnych, a pietruszka ma właściwości moczopędne, które pomagają eliminować nadmiar soli z organizmu. Unikajcie jednak kapusty, fasoli czy grochu, które mogą powodować wzdęcia i utrudniać sen. Jeśli czujecie potrzebę przekąski wieczornej, sięgnijcie po garść niesolonych orzechów włoskich lub migdałów. Zawierają one zdrowe tłuszcze omega-3 i magnez, który pomaga rozluźnić mięśnie i przygotować organizm do snu. Nie przekraczajcie jednak 5 sztuk, więcej może być już zbyt obciążające. Alternatywą może być szklanka ciepłego mleka roślinnego, najlepiej owsianego lub migdałowego, bez dodatku cukru. Mleko owsiane zawiera beta-glukany, które pomagają regulować poziom cholesterolu i są łagodne dla układu trawiennego. Herbaty ziołowe to wasz sekretny sojusznik w walce o zdrowy wieczór. Rumianek, melisa, lawenda czy pasaflora mają udowodnione właściwości uspokajające i mogą pomóc obniżyć ciśnienie krwi nawet o 10%. Przygotujcie sobie wieczorny rytuał, o 18:00 zapaszcie ulubioną herbatę i pijcie ją powoli, delektując się każdym łykiem. To nie tylko korzyść dla zdrowia, ale także moment relaksu, który sygnalizuje organizmowi, że nadchodzi pora odpoczynku. Rumianek dodatkowo ma właściwości przeciwzapalne, które mogą chronić naczynia krwionośne przed uszkodzeniem. Ruch to kolejny kluczowy element waszej wieczornej rutyny, ale musi być dostosowany do pory dnia. Po kolacji zróbcie 10-minutowy spacer po domu lub na balkon, jeśli pogoda pozwala. Delikatne rozciąganie, proste ćwiczenia oddechowe czy łagodna joga może pomóc trawieniu i przygotować ciało do snu. Szczególnie polecam ćwiczenia oddechowe. Głębokie, powolne oddechy przez nos przez 5 minut mogą znacznie obniżyć ciśnienie krwi i uspokoić system nerwowy. Unikajcie jednak intensywnego wysiłku po 18:00. Może to podnieść temperaturę ciała i utrudnić zaśnięcie. Bardzo ważne jest również to, jak jecie, nie tylko co jecie. Siadajcie do stołu, wyłączcie telewizor i skoncentrujcie się na posiłku. Żujcie powoli, delektujcie się smakiem.
Wasz żołądek potrzebuje około 20 minut, żeby wysłać sygnał do mózgu, że jest już syty. Gdy jecie szybko lub podczas oglądania telewizji, łatwo jest przejść się i obciążyć organizm przed snem. Każdy kęs żujcie co najmniej 20 razy. To stara mądrość, która ma głębokie uzasadnienie naukowe. Nawodnienie jest kluczowe, ale wieczorem potrzebuje szczególnej uwagi. Przestańcie pić duże ilości płynów po 19, żeby uniknąć częstego budzenia się w nocy. Zamiast tego przez cały dzień pijcie regularnie małe łyczki wody, najlepiej niegazowanej i w temperaturze pokojowej. Woda powinna być filtrowana lub butelkowana, żeby uniknąć nadmiaru chloru i innych chemikaliów, które mogą obciążać nerki. Przygotowanie środowiska do posiłku również ma znaczenie. Ściemniajcie światła podczas wieczornej kolacji. Jasne światło może zakłócać produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za zdrowy sen. Zapalcie świece lub użyjcie lamp z ciepłym światłem. To tworzy spokojną atmosferę, która wspomaga trawienie i przygotowuje organizm do odpoczynku. Planowanie posiłków z wyprzedzeniem to klucz do sukcesu. W niedzielę przygotujcie plan na cały tydzień. Wiedzcie dokładnie, co będziecie jeść każdego wieczoru. To eliminuje pokusę sięgania po pierwszy lepszy produkt z lodówki. Przygotujcie sobie również zapas zdrowych przekąsek, umyte i pokrojone warzywa, porcje orzechów, herbaty ziołowe, żeby w chwili słabości mieć pod ręką coś bezpiecznego. Kiedy szukać pomocy profesjonalnej? Jeśli pomimo wprowadzenia tych zmian nadal doświadczacie częstych bólów głowy, zawrotów głowy, problemów z pamięcią czy epizodów słabości, nie zwlekajcie z wizytą u lekarza. Szczególnie niepokojące są objawy występujące w nocy lub wczesnym rankiem, nagłe bóle w klatce piersiowej, trudności z mówieniem, osłabienie jednej strony ciała czy problemy z widzeniem. Pamiętajcie o zasadzie FAST: face twarz, arms ręce, speech mowa, time czas. Jeśli zauważycie asymetrię twarzy, słabość rąk, problemy z mową, natychmiast wzywajcie pomoc. Prowadźcie prosty dzienniczek samopoczucia. Zapisujcie, co jedliście wieczorem i jak czuliście się następnego dnia. Oceniajcie swoje samopoczucie w skali od 1 do 10. Po tygodniu zobaczycie wyraźne wzorce, które produkty sprawiają, że rano czujecie się świetnie, a które powodują problemy. Ta wiedza będzie waszą najlepszą wskazówką do tworzenia idealnej wieczornej rutyny. Pamiętajcie, że zmiany wprowadzajcie stopniowo. Nie próbujcie zmienić wszystkiego naraz. To może być przytłaczające i trudne do utrzymania. Zacznijcie od jednej rzeczy, na przykład od rezygnacji z soli wieczorem, a gdy to się utrwali, dodajcie kolejną zmianę.
Wasz organizm potrzebuje czasu, żeby się przystosować, ale rezultaty będą widoczne już po kilku dniach. Pierwsza poprawa to zwykle lepszy sen, potem więcej energii rano, a w końcu ogólne lepsze samopoczucie. Wsparcie rodziny jest nieocenione w tym procesie. Porozmawiajcie z bliskimi o waszych nowych nawykach. Poproście ich o pomoc w robieniu zakupów, przygotowywaniu posiłków, czy po prostu o zrozumienie, gdy będziecie rezygnować z tradycyjnych wieczornych przekąsek podczas rodzinnych spotkań. Często rodzina chce pomóc, ale nie wie jak. Konkretne prośby ułatwią wam obopólne życie. Po obejrzeniu tego filmu macie w swoich rękach wiedzę, która może całkowicie zmienić waszą przyszłość. To nie są puste obietnice czy teoretyczne rozważania, ale konkretne narzędzia, które mogą uratować wasze życie i przywrócić wam radość z każdego nowego dnia. Każdy wieczór od dziś może być początkiem lepszego jutra. Pamiętajcie, że jesteście znacznie silniejsi, niż wam się wydaje. Wasz organizm, choć dojrzały, wciąż ma niesamowitą zdolność do regeneracji i odnowy. Gdy dacie mu właściwe warunki, gdy przestaniecie go obciążać niewłaściw,